Zioła na upały, część czwarta.
Beatka, teraz pytania z mojej zielarni. Już się pojawiły, bo zaczęło się lato. Jedno są od kobiet, które już mają przebarwienia i co używać, jak już jadą gdzieś na południe Europy i właściwie one się chowają przed słońcem. A co używać, gdy już są takie właściwie te ciemne przebarwienia, takie posłoneczne. I najczęściej to są pytania kobiet do mnie.
No, przebarwienia są dość trudnym i takim intensywnym tematem, <clears throat> ponieważ zwykle słońce nam jakby uaktywnia, tak? Ono nam powoduje przebarwienia tylko w kategoriach takich, że coś w skórze jest nieprawidłowo, te, ten barwnik się nieprawidłowo, nierówno kumuluje, a słońce tylko to pokazuje. Więc oczywiście filtry no, są tutaj tak popularnym zabezpieczeniem, ale one nie zawsze dają radę nawet tą skórę ochronić, żeby one nie wychodziły na te, te przebarwienia. I tutaj mamy temat taki bardziej, jak one, znaczy jaka jest przyczyna powstawania przebarwień. I z tego, co ja obserwuję u siebie tutaj w gabinecie, większość spora, czyli można powiedzieć dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które te przebarwienia mają, to one mają albo zażywają hormony, albo mają jakieś problemy hormonalne, albo jest to, nazwijmy to, obciążenie duże wątroby. Więc zawsze przyczyna jako taka pierwotna, no to mamy ją gdzieś w środku. Czyli jeżeli osoby sobie wyrównają te hormony, czy nie biorą, nie, nie biorą hormonów, to najczęściej, znaczy no różnie to przyczyna brania jest różna i jak je odstawią i ten organizm się wyrówna, to najczęściej przebarwienia nam schodzą. Jeżeli się zrobi też detoks wątroby taki mocny, też bardzo często te przebarwienia no, całkiem schodzą lub chociaż się zmniejszają. Natomiast bardzo często się zdarza, że panie, oczywiście, czy tam panowie, no ale częściej panie jednak mają, mają ten problem, <clears throat> twierdzą, że one leków nie zażywają, że nic nie biorą, wszystko jest super, tylko panią na przykład boli głowa, pani bierze ibuprom albo jakiś inny lek przeciwbólowy, wychodzi na słońce, no i dziękujemy, wracamy z przebarwieniami. <clears throat> Więc jakiekolwiek leki przeciwzapalne i inne stosowane doraźnie i wyjście na słońce najczęściej powodują te przebarwienia i wtedy tych przebarwień bardzo trudno jest się pozbyć.
Nie ma.
To jeżeli chodzi o posłoneczne, nie?
Ja czasami proponuję, lekko się sprawdza glinka bentonitowa, takie maseczki, ale tylko troszkę. Panie twierdzą, że retinol czasami się sprawdza też troszeczkę z witaminą C.
No to sprawdzać się sprawdza dużo rzeczy, bo jak ja u siebie w gabinecie robię zabiegi na przykład też, czy to z kwasami, czy to zabiegi roz-, laserowe, to te przebarwienia i też u jednych osób schodzą pięknie, u innych osób tylko się rozjaśniają. Natomiast jakby, no jeżeli ktoś nie zwróci na to uwagi, a ból głowy często łą-, wiąże się z tym, że organizm jest odwodniony. Jak nie nawodnimy organizmu, weźmiemy tabletkę i no to siłą rzeczy się wychodzi na słońce, bo przecież takich przeciwbólowych leków to nikt nie uważa że za leki. Wszyscy się boją ziół, że im spowodują przebarwienia, a nikt nie myśli o tym, <laughs> że, że wzięcie tabletki przeciwbólowej może spowodować przebarwienia, których później no prawie że nie da się zlikwidować. Natomiast jeżeli to jeszcze tylko powiem, że tak każdy się boi ziół, że zioła też są fotouczulające, natomiast nie od lat mm, ludzie tych ziół w takiej ilości nie stosują i ja nie, nie widziałam u kogoś, kto ma przebarwienia, żeby on stosował zioła i po tych ziołach mu to wyszło. Zwłaszcza, że jeżeli te zioła odstawimy i to jest kwestia dwóch, trzech dni tygodnia, to to fotouczulające działanie już nie, znaczy już tego nie ma, tak? Natomiast nikt nie myśli o tym, że wzięcie leku przeciwbólowego, no nie powiem jeszcze antybiotyku czy jakiejś innej maści, który dostał w aptece, bo pani powiedziała, że jest dobra, bo coś tam wyszło, to po tym jednak te zmiany następują bardzo często, bardzo duże.
Czyli po piękną skórę zapraszamy do gabinetu Beatki.
<laughs> Zapraszam. <clears throat> Na konsultacje zawsze zapraszam. No i na zabiegi również.
Korzystajmy z lata, piękna pogoda, ale dbajmy też o siebie, nawadniajmy się, korzystajmy z cytrusów, owoców chłodzących, jedzmy duże ilości arbuza i ziół chłodzących, aby zabezpieczyć się przed udarem słonecznym. Pozdrawiamy serdecznie, życzymy wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym filmie.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Obserwuj kanał Piołun i Bazylia Sekrety Natury.